Zaczynamy. Witam Państwa bardzo serdecznie, dzień dobry. Witam Pana Prezydenta Marka Wojtkowskiego i nie przedłużając, oddaję głos Panu Prezydentowi.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. No, drodzy Państwo, mamy sytuację od ponad dwudziestu czterech godzin zupełnie inną i spotykamy się ponownie, można powiedzieć, w sytuacji kryzysowej, dlatego też postanowiłem się dzisiaj z Państwem spotkać, żeby kilka ważnych informacji przekazać. Otóż no, jestem dzisiaj po, też po spotkaniu online z wojewodem, wojewodą, przedstawicielami spółek, zarządzaniem kryzysowym. Także staramy się realizować w tej trudnej sytuacji nasze zadania. Natomiast może zacznę od tego, że my jako miasto też włączamy się w proces przygotowania do przyjęcia, przyjęcia uchodźców wojennych. Już wczoraj takie pierwsze sygnały otrzymałem, że być może dwie rodziny pracowników ukraińskich, którzy pracują w jednej z firm we Włocławku, będą chciały przyjechać do naszego miasta. Po prostu straciły dach nad głową, dlatego też zrobimy wszystko, żeby takich ludzi przyjąć i po prostu im pomóc. Dzisiaj też Państwa chcę poinformować, że udało nam się w taki właściwie błyskawiczny sposób, można powiedzieć, że prawie że już przygotować około stu trzydziestu miejsc dla potencjalnych uchodźców. My zadeklarowaliśmy panu wojewodzie miejsc między czterysta a pięćset, ale na chwilę obecną jesteśmy w stanie przygotować sto trzydzieści miejsc, a jak będzie potrzeba, to oczywiście będziemy dalej o tym myśleć i organizować. Mamy nieruchomości, miejsca, które jesteśmy na ten cel w stanie przygotować. Od razu Państwu powiem, że te miejsca to przede wszystkim dawny dom dziecka przy ulicy Krętej, przy ulicy Bojańczyka, dawny hotel ratuszowy i jeszcze nieruchomość przy ulicy Toruńskiej. Gdy będzie potrzeba, wtedy będziemy uruchamiać też dawną szkołę podstawową numer piętnaście przy ulicy Leśnej i będziemy oczywiście myśleć także i o dodatkowych miejscach, jeśli rzeczywiście taka będzie potrzeba. Również, drodzy Państwo, dzisiaj spotkałem się z prezesami spółek, no bo wczoraj mieliśmy w godzinach popołudniowych, można powiedzieć, sytuację taką nadzwyczajną, nie chcę powiedzieć, że kryzysową, jeśli chodzi o możliwość zakupu paliwa do samochodów. Te ceny są mocno zróżnicowane i chciałbym tutaj Państwa uspokoić, że ta sytuacja stabilizuje się i bardzo proszę, żeby nie popadać w panikę, bo nie ma w tej chwili okoliczności, które by rzeczywiście mogły wywoływać jakiś niepokój. Pan wojewoda przekazał, że ta sytuacja jest stabilna i Powiedzmy te rezerwy, które, którymi Polska dysponuje, dostawcy, hurtownicy paliw płynnych te paliwa będą mieć, także nie ma tutaj potrzeby rzeczywiście czynienia nie wiadomo jakich zapasów na wszelki wypadek, bo tak to niestety, drodzy Państwo, my niekiedy myślimy. Jeśli chodzi, drodzy Państwo, o pozostałe kwestie, to spółki są zabezpieczone, bo rozmawiałem zarówno z prezesem M P E C u, także rzeczywiście tutaj dostawy ciepła, wody nie są w żaden sposób zagrożone, także tutaj też uspokajam, jesteśmy i możemy czuć się bezpieczni. Drodzy Państwo, gdyby rzeczywiście zaistniały takie okoliczności, to bardzo prosimy o kontakt z Urzędem Miasta, bo sytuacja jest nadzwyczajna i będziemy starali się tutaj reagować na bieżąco i pomagać. W najbliższym czasie przekażemy Państwu numer alarmowy, który będzie czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Będzie można się w takich sytuacjach nadzwyczajnych kontaktować, czy to będzie, będą kwestie związane powiedzmy z koniecznością zakwaterowania osób, które przyjadą z Ukrainy, czy też w innych sprawach będziemy starali się, starali się w tej kwestii pomagać. Drodzy Państwo, też informuję, że wszelkie obiekty użyteczności publicznej w związku z trzecim stopniem zagrożenia cybernetycznego no, są w sposób dodatkowy chronione i monitorowane. Także jak Państwo zauważyli, w Urzędzie Miasta w trzech lokalizacjach oczywiście ten możliwość skorzystania z usług jest oczywiście monitorowana i jest kontrolowana przez pracowników i podobnie dzieje się w innych obiektach użyteczności publicznej, czy to w jednostkach organizacyjnych, czy też w spółkach. Też podkreślam, że dyrektorzy szkół otrzymali wytyczne, że absolutnie żadne osoby postronne nie mogą przebywać w szkołach, osoby nieznajome. Musimy nad tym czuwać, musimy nad tym kontrolować, także też bardzo proszę Państwa o zrozumienie tej sytuacji nadzwyczajnej. Także drodzy Państwo, kończąc, to przede wszystkim pragnę uspokoić. My staramy się realizować swoje zadania, no i oczywiście w miarę możliwości pomagać wszystkim w tej nadzwyczajnej sytuacji i na chwilę obecną nie ma żadnych powodów do niepokoju.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Nie widzę. Dziękujemy serdecznie.
Bardzo dziękuję.